Słuchajcie, jest piątek 17, czyli za chwilę, za godzinę,
Za godzinę. Za godzinę. Prawda chwili, prawda ekranu.
ale za chwilę zacznie się festiwal, a za godzinę wernisaż wielkiej wystawy Przemysława Truścińskiego otwierający 36. Międzynarodowy Festiwal Komiksu i Gier w Łodzi. Ze mną jest Przemek, tu jeszcze się przemykają ludzie, montują, dokręcają, jest trochę hałasu, a my już Wam dajemy krótką informację z Łodzi. Przemek, opowiedz o tej wystawie. Przemysław Truściński w ogóle, grafik, ilustrator, mój przyjaciel, komiksiarz, mnóstwo wspólnych projektów. O tym sobie kiedyś jeszcze pogadamy.
Tak.
Powiedz kilka zdań o swojej wystawie.
Solista zespołu Śląski Mazowsze. Więc, drodzy moi, aż zapiera mi dech i nie wiem tak naprawdę od czego zacząć, oprócz tego, że stoimy w przedsionku wystawy monumentalnej. To znaczy ja takiej wystawy nigdy w życiu nie miałem. Jest ponad około 400 oryginalnych moich plansz, są zupełnie nowe rzeczy, przez nikogo niewidzianych, są mega bonusy. Jest bardzo rozbudowana ekspozycja Wiedźmina, Witchera ze wszystkimi projektami. Nie będzie więcej za bardzo takich szans, żeby zobaczyć tyle moich prac z Wiedźmina w jednym miejscu. Wystawa jest podzielona, Trust the Process jest podzielona na kilkanaście rozdziałów, które właśnie mają pokazywać tą moją wszechstronność i graficzną, i jakby poszukiwanie treści różnych.
Twój geniusz i talent po prostu.
Krótko mówiąc, chcę zachować powagę twarzy, ponieważ temat jest poważny.
To właśnie to.
Mówimy tu jednak o geniuszu i tak dalej.
I o sztuce.
Nie, przede wszystkim, słuchajcie, no, jest to szarpana moja wypowiedź, ponieważ faktycznie no, została nam niecała godzina. Wystawa się jeszcze końcówka różnych rzeczy jest właśnie wykańczana. Wspaniale tutaj pracują wszyscy, aby ta wystawa naprawdę no, wyglądała tak, no, że mam nadzieję, nawet powiedzenie czegoś takiego, że czegoś takiego nie widzieliście, to właśnie o to chodzi.
Wystawa otwiera się teraz, można ją obejrzeć, jeśli wizytuje się Festiwal Komiksu i Gier w Łodzi.
Tak.
A do kiedy jest otwarta?
Wystawę otwieramy dzisiaj, czyli o 18:00 26. Oczywiście jutro 27, 28 jest festiwal komiksu. Oczywiście wystawa jest absolutnie dla wszystkich dostępna, ale co też najważniejsze, kto nie zdąży, kompletny luz. Do 8 marca ta wystawa tu jest. I dzisiaj postanowiłem, wobec tego, co widzę, jak ta wystawa wygląda, zero już skromności. Ta wystawa jest po prostu mega. Ta wystawa jest mega i każdy, kto Kto po prostu interesuje się wszelako rozumianą grafiką, komiksem, ilustracją o bardzo różnej tematyce reporterskiej, fantasy, horror, Witcher, wszystko tu jest. I no tak naprawdę nie wiem, czy kiedykolwiek przebijemy tą wystawę, więc naprawdę polecam, zachęcam.
Narysujesz jeszcze trochę fajnych obrazków i kiedyś będzie jeszcze większa. No nie mógłbym nie spytać, czy są na tej wystawie ilustracje z naszych wspólnych projektów, czyli z komiksów, do których scenariusze do ciebie pisałem i z moich książek, które ilustrowałeś. Powiedz, no powiedz, powiedz.
Tomek, musieliśmy się bardzo pilnować, ponieważ najczęstsze zdanie, jakie padało, że mamy dużą nadreprezentację naszej współpracy w formie ilustracji i komiksów, więc musiałem wręcz ograniczać
Czyli wycinałeś Kołodziejczaka?
permanentnie. Ale i tak jest prawdopodobnie
Nie wiem. Zapraszamy, proszę przechodzić, śmiało, tu się pracuje.
Tak, to my się wpychamy. Generalnie Kołodziejczaka prawdopodobnie jest najwięcej naszych wspólnych dzieł ilustracyjno-treściowych.
I dlatego zapraszamy na tę wystawę, ale nie tylko dlatego, że są to wspólne prace Truścińskiego i Kołodziejczaka. Przemek Truściński, mój przyjaciel, wielki mistrz polskiego komiksu i polskiej ilustracji. A my widzimy się i wy widzicie się, mam nadzieję, z nami na Międzynarodowym Festiwalu Komiksu w Łodzi, bo ten materiał idzie w sobotę o 10:30, a festiwal w sobotę i w niedzielę cały czas trwa. Zapraszamy. Ze mną Błażej Moder, dyrektor EC1 Centrum Kultury, szef wszystkich szefów, jeśli chodzi o komiksowe atrakcje Łodzi, a tych atrakcji jest wiele. Jesteśmy w Muzeum Komiksu?
W Centrum Komiksu i Narracji Interaktywnej nie lubimy o sobie mówić, że jesteśmy muzeum. Zbieramy bardzo dużo artefaktów powiązanych z tą sztuką, z dziedzictwem chociażby Grzegorza Rosińskiego czy firmy CD Projekt, ale bardziej nam chodzi o to, żeby uczyć, jak tworzyć komiksy, jak tworzyć gry komputerowe, być aktywnym twórcą.
O Centrum Interaktywnym porozmawiamy sobie kiedyś, może w czasie długiego, specjalnego wywiadu temu poświęconemu, bo warto, bo warto, warto tu przyjechać, ale jesteśmy w Łodzi z dość podstawowego powodu, mianowicie właśnie odpala się 36. Międzynarodowy Festiwal Komiksu i Gier. Jesteś fanem komiksu, prawda?
Od 1988 roku, jak przeczytałem Zdradzoną czarodziejkę.
Jak wielu z nas, jak wielu z nas. Powiedz o festiwalu, zaproś widzów Otwartych Komiksów. Ten materiał idzie w sobotę o 10:30, my nagrywamy go w piątek, więc właściwie nawet jeśli jeszcze jesteście w Bydgoszczy, w Krakowie, w Gdańsku albo w czeskiej Pradze, zdążycie dojechać na festiwal do Łodzi. Jakie największe atrakcje festiwalu?
Startujemy już jutro w Atlas Arenie Udało nam się ściągnąć nieprawdopodobny, jakbyśmy to powiedzieli, używając żargonu muzycznego, line-up, więc mamy Billa Sienkiewicza, Seana Murphy'ego, Enrico Mariniego, naprawdę niesamowitych twórców, ogrom wystawców. Jeśli tylko wahacie się, będzie piękna pogoda ten weekend w Łodzi. Zapraszamy, jesteśmy stolicą wszechświata.
Dla dzieciaków coś specjalnego, jeśli nasi widzowie mają dzieci, rozważają, czy zabrać je ze sobą?
Oczywiście potężna strefa gier bez prądu, gier rodzinnych, ale też artyści, którzy tworzą komiks dziecięcy, Berenika Kołomycka. Będą wszyscy.
Świetnie. Błażej Moder, jak powiedziałem, szef szefów tej całej komiksowej imprezy i tego wszystkiego, co komiksowo w Łodzi się dzieje. Otwarte komiksy zapraszają do Łodzi. Naprawdę zdążycie tu jeszcze dojechać, a my mamy tu stoisko. Są z nami spotkania. No i spotkamy tu bardzo wielu autorów, twórców, ludzi komiksu, których lubimy po prostu i wy też ich możecie polubić. Wojtek Birek, mój serdeczny przyjaciel, ale też jedna z najważniejszych osób w polskim komiksie, między innymi tłumacz Thorgala, tłumacz bardzo wielu innych komiksowych serii, ale dzisiaj nie o Thorgalu, na to umówimy się kiedyś na specjalną rozmowę. Stoimy przed zamkniętymi drzwiami prowadzącymi do wystawy Przemka Truścińskiego. No i powiedz, kim dla ciebie jest Przemek Truściński, jak ważna jest rola tego twórcy w historii polskiego komiksu? O to cię dziś pytam, nie o Thorgala bynajmniej.
To są dwie różne rzeczy, ponieważ dla polskiego komiksu Przemek jest ważny jako gwiazda, animator, jeden z najbardziej utalentowanych twórców nie tylko swojego pokolenia, człowiek, który propaguje polski komiks za granicą i myślę, że także poza tą bańką komiksową w Polsce. Natomiast dla mnie to jest coś zupełnie wyjątkowego, ponieważ sam Przemek sobie też wspomina nasze pierwsze spotkanie, które odbyło się wtedy, kiedy Przemek był chyba w pierwszej albo drugiej, ale chyba jednak w pierwszej klasie liceum plastycznego.
Czyli był taki.
No był wtedy mały, rzeczywiście. Już nie powinienem takich rzeczy mówić o takim wielkim artyście. Ale to było takie spotkanie z grupą Zenek, do której Przemek należał i wszyscy łódzcy twórcy tego pokolenia należeli do tej grupy jako uczniowie liceum plastycznego i oni się interesowali fantastyką. Ja im przyniosłem na takie spotkanie zorganizowane przez naszą wspólną znajomą walizkę komiksów.
I przegapaciłeś ich z fantastyki na komiksy.
I tak <laughs> wyszło na to, że ich przekabaciłem. Jakimś cudem się to stało i ja mogę powiedzieć, że no Przemek jakby, ja nie wiem, czy to jest dobre słowo, ale ono pasuje tutaj. Rozkwitał poniekąd na moich oczach, bo ja byłem świadkiem jego zmian jako no, ten Współpracownik, partner, przyjaciel, no to ja też należę do grupy Kontur, tak, która teraz funkcjonuje, więc to było takie doświadczenie, które ja widziałem z bliska i to jest dla mnie jedno z takich ciekawszych doświadczeń w dziejach polskiego komiksu.
Przed Państwem człowiek, który obserwował Przemysława Truścińskiego od takiego do takiego. Dzięki, Wojtku. Adam Badowski, CD Pojekt Red.
Cześć.
Tak jak ja, od lat przyjaciel Przemka, ale także miłośnik jej twórczości. Za co uwielbiasz twórczość Przemysława Truścińskiego?
Znaczy nam jest blisko, dlatego że Przemka głównie te surrealistyczne rzeczy, ale nie tylko, ale komiksowe, są bardzo mroczne i właściwie wszystko jest bardzo mroczne. To nieźle działa w kontrze do tych jego prac komercyjnych, czyli do takiego białego uśmiechu ze storyboardów, ale te rzeczy, które robi autorskie i komiksy, i teraz komiks, który razem robimy, no to jest petarda właśnie dlatego, że ten ton jest świetny. Właśnie on łapie ten ton doskonale. Zresztą twoje rzeczy czy również.
Dzięki. Mnie fascynuje jego wyobraźnia. On rysuje w tak różnych konwencjach, w tak różnych stylach i w każdym z nich robi to w sposób intrygujący.
Na maksa, znaczy <laughs> tak. Przede wszystkim Przemek... Dobrze, to z takich doświadczeń naszych, kiedy robiliśmy szkice do różnych postaci z Przemkiem, to on zawsze dodaje, czasami wydaje się, że to jest za dużo, że te bryły nie są takie do końca foremne. Zresztą wiesz, jak w naszym świecie wygląda ilustracja, ona jest dosyć funkcjonalna, a Przemek nie jest klasycznym ilustratorem, tylko zaczyna gdzieś tam zbaczać w jakimś kierunku. Oczywiście to jest bardzo ekspresyjne, emocjonalne i na końcu, koniec końców, jak się ogląda szkice Geralta na przykład właśnie sprzed 20 lat, no to fajnie, że on tak robił. Fajnie, że to zostało, bo kolejny model 3D to sobie możemy zrobić, ale ten taki klimat naszych rozmów, jego pracy, próby zrozumienia w ogóle wtedy tego medium, bo to były początki gier, zostały w tych jego wczesnych pracach dla nas. No, tak, generalnie tak.
Super, bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Dzięki.
Jakub Wojnarowski, kurator wystawy Przemysława Truścińskiego. Tyle prac, które Przemek narysował przez całe życie, jak wybrać te najlepsze?
No to jest bardzo trudne, takich wystaw mogłoby powstać kilka i może powstaną. Myślę, że dobrze co parę lat robić kolejną wystawę, która pokazuje proces Przemka, który jest nieprzerwanym dziełem <laughs> i za każdym razem wyłania się z tego coś nowego, więc ta wystawa też ma taki charakter jakby podglądu, wglądu w pracownię, w warsztat. Jest też trochę właśnie takich elementów pokazujących proces powstawania prac, takie elementy, które są półproduktami, obrazami referencyjnymi, obiektami z kolekcji Przemka. Są też nagrania, w których opowiada on trochę o swoich działaniach, o tym, skąd wzięły się różne pomysły, więc możemy troszkę wejść w umysł artysty i poczuć się przez chwilę jak on. Także myślę, że to jest ważny cel tej wystawy, oprócz oczywiście zaprezentowania aktualnego stanu dorobku, który cały czas się poszerza.
No a dlatego muszą się odbywać również kolejne wystawy, bo Przemek cały czas rysuje.
Tak, rysuję bardzo dużo, powstają tysiące prac, nie przesadzam. Naprawdę musieliśmy pośród tysięcy prac wybrać te pół tysiąca i to była bardzo ostra <laughs> selekcja i niezwykle trudny proces.
Jest mi bardzo miło, że na wystawie jest trochę plansz komiksowych z komiksów, do których ja pisałem scenariusze. No i że pokazaliście też trochę grafik Przemka do mojej prozy. To fajne.
Tak, bardzo dużo. <laughs> Wszyscy na to zwracali uwagę, ale bardzo mi się podobały. Przemek jakby chętnie te wybory poparł. <laughs>
Jakub Wojnarowski, kurator tej fantastycznej wystawy. Zapraszamy do Łodzi. Dzięki.
Dzięki.
Michał Śledziński. Michał, powiedz, jak bardzo wielbisz twórczość Przemysława Truścińskiego?
Przemysław Truściński jest jednym z najzdolniejszych i najwybitniejszych rysowników, może nie mojego pokolenia, bo jest troszeczkę starszy ode mnie,
Pokolenia ludzi w średnim wieku.
ale pokolenia ludzi w średnim wieku na pewno. Jego wpływ jego kreski na nas wszystkich jest niezaprzeczalny. Dynamika, czernie, kontrasty, cudownie określone bryły wpływały na każdego z nas i tworzyły w nas też taką przestrzeń, w nas samych w środku, i ta przestrzeń była wypełniona tymi niesamowitymi formami i kreskami Przemka, i my wszyscy z niego, i my wszyscy chcemy być tacy jak on po prostu.
Tak, to jest Michał Śledziński, ten gość od produktu Osiedla Swoboda i muszę to powiedzieć, od Fida i Mela.
Tak, od Fido i Mela jak najbardziej. Chciałbym was zaprosić wszystkich też na może, nie wiem, kiedy to będzie w ogóle?
Jutro.
Jutro, okej, dobra.
W zasadzie dzisiaj, no bo ci, co oglądają, to mają to dzisiaj, nie?
W zasadzie dzisiaj, to super. A mogę coś jakby, że ten, bo jakby zapraszam na stoisko Boom Projekt i tam zobaczycie coś związanego z Fido i Melem właśnie.
Tak. Świetny komiks. Kiedyś go wydawałem.
To prawda. Mój pierwszy album.
Michał Śledziński.
Tomasz Kołodziejczak.
Kiedyś młody i gniewny, a dziś żywy klasyk, również w średnim wieku już.
W średnim wieku, tak. Dzięki. <laughs>
Enrico Marini, master of European comics. How do you like exhibition of Truściński?
Hey, I love it. It's really fascinating. It's amazing. Yeah. I want to stop drawing now.
Okay, <laughs> don't do it.
No, it's really good.
Don't do it because I'm waiting for the next volumes of some your comics.
It's really good. It's impressive. It's impressive.
Yeah?
It's impressive. No, really, I enjoy it. I take many photos, so I will learn at home. I will analyze everything, and then I will learn to draw like him.
You are a very polite person. Thank you very much.
No, I really love it.
Enrico Marini, star, star.
If you say so.
Yeah. <laughs> Thank you very much.
I believe him. I believe him. Thank you. Thank you.
Piotr Kania, wspaniały rysownik, kiedyś rysował dużo komiksów, teraz niestety trochę mniej, mam nadzieję, że wróci. Podobno goryle rysujesz.
Tak, goryle są obecne w zasadzie na co dzień w moim życiu.
Spodziewamy się wkrótce wystawy grafik o gorylach Piotra, a Piotr zna Przemka od bardzo, bardzo dawna. Poznał Przemka, jak Przemek był niski i szczupły. Jakieś ploteczki, przecieki, wstydliwe momenty.
Chyba takich nie było. Nasza przyjaźń trwa już od prawie 40 lat, więc jak widziałem tutaj tak zacne grono ludzi, to mogę się poszczycić, że mam chyba najdłuższy staż, nawet chyba dłuższy niż jego partnerka życiowa. <laughs> Tak.
Nie wiem, o czym mówisz, ale rozumiem, że o sztuce.
W całej rozciągłości. Tak, tylko o sztuce. Nasze spięcia i z czasów studenckich, i jeszcze z liceum dotyczyły głównie twórczości. Wymienialiśmy się za każdym razem tym, co robimy nawzajem. Byliśmy dla siebie, można powiedzieć, takim krytykiem i pierwszym odbiorcą. Chociażby mogę powiedzieć, że Andzie, zanim została wydana, byłem jedną z pierwszych osób, które widziały pracę i Przemek prosił mnie o opinię. Ona, jak to w większości wypadków, była zawsze pozytywna.
Czyli
Nie, pikanterii nie ma.
żadnej pikantnej plotki nie poznaliśmy. Piotr Kania, świetny artysta i przyjaciel Przemka Truścińskiego.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, Tomku.